Dzień dobry, cześć i czołem. Z tej strony Kebyazs. Zapraszam Was do oglądania odcinka o budowie mojego komputera warsztatowego. Od razu uprzedzę, że nie jest to jakiś profesjonalny kanał. To są moje początki z nagrywaniem i obróbką filmów. Zagadnienia z dziedziny komputerów i elektroniki są moją pasją. Cała moja wiedza na ten temat to samokształcenie. Nie mam zielonego pojęcia o wszystkim w tych tematach. Cały czas uczę się metodą prób i błędów. Nieraz coś spierniczyłem i pewnie nieraz spierniczę. Zapraszam do oglądania. Do budowy mojego komputera warsztatowego posłużą płyta główna Asus M4A 77TD Pro, socket AM3, procesor AMD Phenom 2 o numerze HDZ 965FB K4GM. Płyta posiada wbudowane m.in. 4 sloty pamięci DDR3, 5 portów SATA, złącze IDE oraz 3 złącza USB. Slot PC Express 1, 2 sloty PC Express 16 oraz 3 sloty PC. Z tyłu znajdują się wejścia, wyjścia audio, 6 portów USB, 1 SATA, port sieciowy. Posiada również cyfrowy port audio, port COM oraz LPT, jak i również port PS2 na klawiaturę. W komputerze umieszczę kartę graficzną Gigabyte w numerze GVN 451GI z pamięcią 1 GB DDR5. Karta posiada wyjście HDMI oraz dwa wyjścia DVI. Posiada ona sześciopinowe zasilanie. Pamięć, jaka znajdzie się w komputerze, to dwie kości po 2 GB DDR3 HyperX Kingstona i Dwie kości po 4 GB od Corsarza. I na tych kościach, z tego co mi się wydaje, to chłodzenie nie jest oryginalne i nie wiem do końca, jakiej firmy są te kości. Dyskiem systemowym będzie chiński dysk SSD Imido 32 GB oraz dwa dyski talerzowe na złącza SATA. Pierwszy Samsung 300 GB, drugi Seagate 250 GB. Do tego zestawu dorzucę nagrywarkę DVD firmy LG oraz kartę SCSI, która przyda mi się do późniejszych projektów. CPU będzie studzić miedziane chłodzenie od Zalmana. Za zasilanie będzie odpowiadał modułowy zasilacz Chiefteca 600 W. Wszystko, co posłuży do budowy tego komputera, jest z mojej kolekcji, a zdobyłem to za darmo albo za śmieszne pieniądze. Całość zamknę w tej oto obudowie. Jest to kompletny szrot, ale dostanie ode mnie drugie życie. Posiada ona wyświetlacz, czujnik temperatur oraz regulację wentylatorów. Obudowę rozkręcę, drobny mak wyczyszczę i pomaluję. Przed zabraniem się za składanie komputera przetestuję, czy wszystko działa, aby nie było niespodzianek po upchaniu wszystkiego w obudowie. Włożę nową baterię, zainstaluję podzespoły i podłączę do zasilacza i monitora. No to chwila prawdy, czy wszystko jest sprawne i w stanie. Po włączeniu zasilacza na płycie zapala się zielona dioda. Na krótko odpalam i Jest git, wstało. BIOS pokazuje, że mam procesor Phenom 2 X4 o taktowaniu 3,4 GHz, pamięć RAM DDR3 800 MHz, coś mało, ale pewnie kwestia ustawienia w BIOSie. Całkowita pamięć RAM to 12 GB, czyli jest ok. Ustawieniami BIOSu zajmę się po kompletnym złożeniu komputera. Wyczyszczę jeszcze płytę główną, socket i procesor. Płyta główna jest cała w kurzu, socket i procesor uwalony cały w paście termoprzewodzącej. W międzyczasie zauważyłem, że mocowanie, podstawka chłodzenia procesora nie będzie pasowała do płyty głównej. Ta, którą mam, ma rozstaw kwadratowy, intelowski, a na płycie mam rozstaw prostokątny. W odmętach swojego garażu mam gdzieś mocowanie pasujące do tej płyty. Oto i ono. Zabieram się za czyszczenie płyty.
Wymienię również termopad i pastę termoprzewodzącą pod chłodzeniem mostków. To teraz zdejmujemy drugie chłodzenie.
Mogę Zdejmiemy.
<laughs> Tak, drugie zdejmujemy. Syn przyszedł odwiedzić tatę w garażu.
Zdejmiemy?
No, zdejmujemy.
Potem?
Tak, ten zdejmujemy.
Tukuję.
Nic nie kuje.
Tato, tu tak lecisz, no, to klucz. Moje klucz jest, tato. Moje klucz jest, tata.
Jaki twój klucz?
Gdzie? Nie mój klucz?
Jaki klucz? Mhm.
To gdzie jest mój klucz?
Ja nie wiem, gdzie jest twój klucz.
Tata, tu jest klucz. Też. Oj, tylko to włożyłem.
Zawsze mam problem z tym zdjęciem tego. Co ty tam wiercisz, Jasiu?
Dziurę.
Gdzie ty dziury kręcisz?
Tam jest coś.
Co ty tam wiercisz?
Dziurę mamy.
Ty mi dziur nie kręć w garażu. A później człowiek się dziwi, skąd te dziury w garażu. Płyta główna wyczyszczona, teraz czas na procesor.
Po wyczyszczeniu płyty przedmuchałem ją sprężonym powietrzem. Nałożyłem nową pastę termoprzewodzącą pod chłodzenia. Przykręciłem nowe mocowanie chłodzenia procesora. Karta graficzna została już wcześniej wyczyszczona i została wymieniona w niej pasta termoprzewodząca. Przyszedł czas na obudowę. Rozbiorę ją do naga, rozkręcę w drobny mak, wyczyszczę i pomaluję.
Obudowa została już pomalowana. Nie nagrywałem tego ze względu na to, że nie chciałem uszkodzić swojego telefonu, którym nagrywam. Poza tym było to czasochłonne. Teraz pozostało złożyć to wszystko do kupy.
Poprzednie chłodzenie procesora nie pasowało do podstawki, dlatego zamocowałem inne, zakupione kiedyś na chińskim portalu.
Po złożeniu wszystkiego do kupy upewniłem się jeszcze, czy komputer wstanie. A tak komputer prezentuje się po złożeniu. W komputerze dodatkowo zainstalowałem podświetlenie LED.
Mam nadzieję, że podoba Wam się film. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. W najbliższym czasie pojawią się na kanale kolejne odcinki. Do zobaczenia.